Subskrybuj kanał, aby zobaczyć więcej filmów. W szokującym zwrocie akcji królową Camillę pozostawiła kraj w niedowierzaniu, gdy podczas transmisji telewizyjnej na żywo zaczęła płakać, ogłaszając swoją rezygnację z obowiązków królewskich. Chwila, pełna surowych emocji, wywołała wstrząsy w monarchii i wśród społeczeństwa. Co doprowadziło do tej niespodziewanej decyzji? Czy to były rosnące presje związane z życiem królewskim, czy może coś głębszego? Prawda kryjąca się za jej łzami została teraz ujawniona. Decyzja królowej Camilli o odstąpieniu od obowiązków królewskich zaskoczyła naród, pozostawiając opinię publiczną i obserwatorów monarchii świadomych jej implikacji. Jej poruszające ogłoszenie, wygłoszone na żywo w telewizji z drżącym głosem i oczami pełnymi łez, ujawniło głęboko osobiste powody stojące za jej rezygnacją. Camilla mówiła o ogromnym wpływie, jaki ostatnie wyzwania miały na jej zdrowie, rodzinę i spokój ducha. Ten niespodziewany zwrot akcji stał się kluczowym momentem w historii monarchii, stawiając pytania o to, co naprawdę doprowadziło do tej decyzji. Czy to nieustanne badanie życia publicznego, napięcia w rodzinie królewskiej, czy odrodzenie przeszłych kontrowersji? Złożona mieszanina oporu, osądu i wytrwałości naznaczyła drogę Camilli od obcej królowej małżonki. Gdy zaangażowała się po raz pierwszy z królem Karolem trzecim, percepcja brytyjskiego społeczeństwa na jej temat była silnie ukształtowana przez jej rolę w zerwaniu jego pierwszego małżeństwa z księżną Dianą. To był problem, który rzuca długie cienie na jej publiczny wizerunek. Mimo jej wysiłków, aby przekształcić sposób, w jaki była postrzegana, zakorzeniona percepcja publiczna, że była tą inną kobietą, utrzymała się długo po tym, jak ona i Karol pobrali się w dwa tysiące piątym roku. Podczas gdy szli naprzód jako para, budując wspólne życie, Camilla w oczach społeczeństwa pozostawała kontrowersyjną postacią, obciążoną dziedzictwem, z którego nie mogła się łatwo uwolnić. Przez lata Camilla pracowała niestrudzenie, aby zaprezentować się jako oddany i lojalny członek rodziny królewskiej, podejmując obowiązki królewskie i starając się zdobyć znaczącą rolę w monarchii. Jednak pomimo tych wysiłków nigdy nie udało jej się całkowicie uwolnić od stygmatu przeszłości. Presja, aby nieustannie bronić swojej pozycji w rodzinie królewskiej, była nieustępliwa i miała osobisty wpływ. Jej rola w życiu króla Karola, zarówno jako żony, jak i towarzyszki, często była analizowana przez pryzmat historycznych dramatów i fascynacji publiczności księżną Dianą, której dziedzictwo ciągle fascynowało świat długo po jej tragicznej śmierci. Camilla często zmagała się nie tylko z publicznym sceptycyzmem, ale także z prywatnym osądem ludzi wokół niej, co utrudniało jej znalezienie miejsca, w którym mogłaby być postrzegana po prostu jako to, kim była, a nie jako to, kim była w przeszłości.
To badanie dotknęło także jej rodzinę, szczególnie jej córkę, Laurę Lopez. W przeciwieństwie do księcia Williama i księcia Harry'ego, którzy urodzili się w życiu królewskim i byli przyzwyczajeni do jego presji, Laura została wciągnięta w świat, o którym nigdy nie prosiła. Stała się obiektem nieustannej uwagi mediów i zainteresowania publicznego każdym jej ruchem, co, w wielu aspektach, przypisało ją niesłusznie do przeszłości jej matki. Laura znalazła się pod mikroskopem, mierząc się z konsekwencjami decyzji podjętych na długo przed jej urodzinami. A ciężar opinii publicznej często spadał na jej ramiona. W ostatnich miesiącach rodzina królewska zmagała się z nowymi kontrowersjami, w tym oskarżeniami o niewłaściwe zachowanie i złe zarządzanie finansami. Te skandale wprowadziły nowe, wnikliwe analizy roli Camilli, zwiększając uwagę publiczną i medialną na każdy jej ruch. Wraz z rzekomym narastaniem napięć wewnętrznych i krążącymi plotkami o zdradzie, atmosfera stała się coraz bardziej toksyczna. Dla Camilli rosnąca presja stała się nie do zniesienia, co sprawiło, że odeszła od blasku reflektorów. Emocjonalny wpływ tych lat napięcia w końcu doprowadził do jej decyzji o rezygnacji z obowiązków królewskich. Środek, który, według informacji wewnętrznych, nie był podjęty impulsywnie, ale raczej jako rezultat lat stresu i izolacji. Reakcje publiczności na rezygnację Camilli były podzielone. Zwolennicy chwalili jej oddanie i wytrwałość w obliczu dziesięcioleci krytyki, podczas gdy przeciwnicy postrzegali jej odejście jako rozliczenie się z kontrowersyjną przeszłością. Niemniej jednak jej decyzja pozostawia znaczne wakuum w monarchii. Podczas gdy król Karol trzeci porusza się w tej nowej rzeczywistości, stabilność instytucji wydaje się bardziej krucha niż kiedykolwiek wcześniej. Córka Camilli, Laura, rzekomo czuje smutek i ulgę z powodu decyzji swojej matki. Dla Laury rezygnacja może oznaczać ulgę od blasku reflektorów oraz szansę na odzyskanie poczucia normalności. W międzyczasie monarchia stoi w obliczu problemów związanych ze swoją przyszłością. Rezygnacja Camilli ujawnia głębsze pęknięcia w instytucji królewskiej, co prowokuje refleksję na temat jej zdolności do adaptacji i przetrwania. W swoim pożegnaniu Camilla wyraziła wdzięczność za możliwości, które miała do służby, ale uznała, że nadszedł czas, aby priorytetem stało się jej dobro. Jej słowa były poruszającym przypomnieniem ludzkiej strony monarchii, zamykając rozdział jej życia, ukierunkowanego na wytrwałość i wrażliwość. Jej rezygnacja prawdopodobnie zostanie zapamiętana jako moment, który podkreślił zarówno złożoności życia realnego, jak i trwałe wyzwania tradycji i obowiązku.
Po ewentualnej śmierci króla Karola trzeciego przyszłość królowej Camilli prawdopodobnie będzie kształtowana przez mieszankę tradycji królewskiej, percepcji publicznej i jej wyborów osobistych. Jako wdowa królewska miałaby mniej obowiązków i mniejszą widoczność publiczną, co dałoby jej szansę na refleksję i prowadzenie bardziej spokojnego życia. Ta przejrzystość mogłaby pozwolić jej skupić się na rodzinie i osobistych pasjach, oddalając się od kontrowersji, które definiowały dużą część jej królewskiej kadencji. W międzyczasie książę William i księżna Kate zmagają się z trudnościami wychowania swoich dzieci. Książę George, księżniczka Charlotte i książę Louis są pod zawsze czujnym okiem publiczności. Z zewnątrz ich rodzina wydaje się szczęśliwa, a śmiechy dzieci wypełniają pałac Kensington. Jednak subtelne zmiany w ich zachowaniu budzą niepokój. George, wcześniej pewny siebie i ekstrawertyczny, stał się bardziej powściągliwy. Charlotte, typowo życzliwa, zaczęła przejawiać frustrację, podczas gdy zachowanie Louisa zmieniło się w sposób, który jego rodzice uważają za trudny do zidentyfikowania. W miarę jak młodsi członkowie rodziny królewskiej dorastają, stają się bardziej pewnymi siebie i współczującymi jednostkami, ucząc się równoważyć wymagania życia publicznego z ich osobistym rozwojem. Książę George, najstarszy, coraz częściej jest w blasku reflektorów. W młodym wieku ponosi już obowiązki związane z jego pozycją w drugiej linii sukcesji tronu. Jego edukacja w szkole Thomas Battersea została starannie dobrana, aby zapewnić mu wszechstronną i solidną edukację, utrzymując go w kontakcie z rzeczywistością i przygotowując na przyszłość. Oprócz swojej drogi akademickiej, George stał się stałą obecnością na głównych wydarzeniach królewskich. Jego obecność na platynowym jubileuszu królowej Elżbiety drugiej i koronacji króla Karola trzeciego, między innymi, podkreśliła jego rosnące zaangażowanie w obowiązki publiczne rodziny królewskiej. Te wystąpienia nie tylko podkreślają jego rolę w monarchii, ale również odzwierciedlają staranną przygotowanie, które otrzymuje, aby pewnego dnia przejąć ciężar królewskich odpowiedzialności. Ostatnio George zaczął nawet lekcje latania, co sygnalizuje jego gotowość do podjęcia nowych wyzwań i oznacza kolejny ważny milestone w jego młodym życiu. Jest jasne, że William i Kate ciężko pracują, aby zapewnić, że George dorasta z poczuciem celu i obowiązku, ale również z wolnością do rozwijania swojego charakteru i zainteresowań. Księżniczka Charlotte, znana ze swojej żywej i charyzmatycznej osobowości, również wytycza swoją drogę w rodzinie królewskiej. Jej pasja do sztuki uczyniła ją jedną z ulubieniec publiczności, gdyż przejawia energię i entuzjazm, które są zaraźliwe.
Niezależnie od tego, czy bierze udział w wydarzeniu publicznym, czy w rodzinnej uroczystości, jej żartobliwe zachowanie przyciąga uwagę, co czyni ją uwielbianą i rozpoznawalną postacią. Pomimo ogromnej presji wynikającej z jej statusu royalnego, jej rodzice, William i Kate, starają się zapewnić jej jak najwięcej normalności. Chcą stworzyć środowisko, w którym Charlotte może rozwijać się jako dziecko i rozwijać swoje zainteresowania bez ciągłego ciężaru publicznej analizy. Jednak bycie częścią tak ikonicznej rodziny oznacza, że niezależnie od tego, jak bardzo starają się chronić swoje dzieci, pewien poziom uwagi jest nieunikniony. Charlotte z kolei wydaje się radzić sobie z uwagą z gracją i dojrzałością, która przewyższa jej wiek, wchodząc w interakcję z publicznością w sposób, który odzwierciedla wartości życzliwości i autentyczności jej rodziców. Książę Louis, najmłodszy z trójki, emanuje zabawną i ciekawą naturą, która uwiodła publiczność od jego pierwszych wystąpień. Chociaż jest piąty w kolejce do tronu i jest jeszcze bardzo młody, Louis już wykazał skłonność do kradzenia show swoim zaraźliwym uśmiechem i żywiołową energią. Jego beztroskie i śmiałe zachowanie na wydarzeniach królewskich stało się ulubieńcem publiczności i widać, że jego osobowość przebija się w publicznych momentach. Pomimo swojej bardziej oddalonej pozycji w kolejce do tronu, Louis jest niezwykle bliski swoich starszych rodzeństwa, a więź, którą dzielą, jest wyraźna w sposobie, w jaki ze sobą współdziałają. Podczas gdy George i Charlotte mogą być bardziej widoczni publicznie w swoich rolach królewskich, Louis wnosi do rodziny nową dynamikę. Przypominając wszystkim, że rodzina królewska to nie tylko obowiązki i odpowiedzialności, ale również miłość, śmiech i zabawa. Jednak życie w rodzinie królewskiej jest dalekie od prostoty, a dzieci stają przed licznymi wyzwaniami wynikającymi z ich unikalnej pozycji. Presje protokołu królewskiego, nieustanna uwaga mediów oraz emocjonalne napięcia rodzinne przyczyniają się do złożoności ich życia. Rozłam między księciem Williamem a księciem Harrym, często uznawany za jedną z najważniejszych rodzinnych podziałów w niedawnej historii, historii monarchii, stworzył trudne otoczenie dla dzieci. Chociaż George, Charlotte i Louis mogą nie do końca rozumieć złożoności tych konfliktów, atmosfera w rodzinie z pewnością ich dotknęła. Ciężar wewnętrznych walk rodziny, w połączeniu z fascynacją publiczności ich życiem osobistym, utrudnia młodym członkom rodziny królewskiej prowadzenie typowego dzieciństwa. Nieustanna uwaga mediów na każdy szczegół ich życia oznacza, że każda rodzinna wycieczka, każdy uśmiech i każda chwila interakcji między rodzeństwem jest analizowana przez publiczność.
Stała nawałnica uwagi może być przytłaczająca dla każdego dziecka, a dla młodych członków rodziny królewskiej może być szczególnie trudna. Kontynuujące napięcia rodzinne, które były szeroko relacjonowane w mediach również, czyli młodsze pokolenie. Emocjonalny ciężar obserwowania, jak ich rodzice i krewni angażują się w publiczne spory, może mieć wpływ na ich dobrostan emocjonalny. W miarę dorastania dzieci nieuchronnie doświadczają presji życia królewskiego, począwszy od blasku reflektorów na każdym ich ruchu, aż po ciężar dziedzictwa. Mimo to William i Kate starają się zapewnić wspierające otoczenie, w którym ich dzieci mogą nauczyć się wartości współczucia, odpowiedzialności i wytrwałości emocjonalnej. Nadzieja jest taka, że mimo wyzwań, przed którymi stoją, młodzi członkowie rodziny królewskiej wystąpią jako silne i pełne jednostki, zdolne do przekazywania dziedzictwa rodziny królewskiej w przyszłość, jednocześnie pozostając wiernymi swoim tożsamościom. W miarę jak dzieci dorastają, ich rodzice zostają zaangażowani w ochronę ich przed najcięższymi aspektami życia królewskiego, jednocześnie pomagając im zaakceptować swoje role. Droga George'a, Charlotte i Louisa będzie naznaczona zarówno możliwościami, jak i wyzwaniami, ale przy wsparciu rodziny można się spodziewać, że odnajdą się w tym. Relacje i dynamika wewnętrzna brytyjskiej rodziny królewskiej od dawna fascynują uwagę publiczności, często odzwierciedlając presje związane z równoważeniem tradycji z nowoczesnymi oczekiwaniami. W ubiegłych latach historia księcia Harry'ego i Meghan Markle stała się punktem centralnym intrygi i napięcia. Gdy Harry zaczynał się spotykać z Meghan w dwa tysiące siódmym roku, natychmiast rodziły się pytania w obrębie rodziny królewskiej. Książę William, zawsze ochronny wobec swojego młodszego brata, rzekomo wyraził obawy co do prędkości ich związku i jego potencjalnego wpływu na monarchię. Przejście Meghan do życia królewskiego zostało przyjęte z entuzjazmem, ale również z wyzwaniami, z doniesieniami o napięciach między nią a Kate Middleton. Różnice w osobowości i wychowaniu kulturowym były często cytowane jako czynniki przyczyniające się do napięć w ich relacji. W miarę jak Harry i Meghan podejmowali swoje obowiązki królewskie, różnice między Harrym a Williamem stawały się coraz bardziej głębokie, głównie w kwestii podziału odpowiedzialności i przyszłości monarchii. Sytuacja osiągnęła apogeum w styczniu dwa tysiące dwudziestego roku, gdy Harry i Meghan ogłosili swoją decyzję o rezygnacji z obowiązków królewskich i przeprowadzce do Ameryki Północnej. Ogłoszenie, dokonane bez wcześniejszych konsultacji z seniorami rodziny, doprowadziło do nadzwyczajnego spotkania w Sandringham.
Choć spotkanie miało na celu omówienie ich wyjścia, rozłam między braćmi pozostał, chociaż wspólne wystąpienia, takie jak inauguracja statuy księżnej Diany w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, zasugerowały dążenie do pojednania. Zakres ich odnowionego więzi wciąż pozostaje niejasny. Te napięcia również wpłynęły na zdolność ich dzieci do nawiązywania bliskich relacji z kuzynami, dodając kolejny poziom złożoności do dynamiki rodzinnej. Dziedzictwo księcia Karola, księżnej Diany i Camilli Parker Bowles wciąż głęboko wpływa na rodzinę królewską. Publiczna natura romansu między Karolem a Camillą w czasie jego małżeństwa z Dianą pozostawiła trwałe siniaki na księciu Williamie, który był wówczas tylko dzieckiem. Ten okres burzliwości ukształtował pogląd Williama na relacje i wychowanie dzieci. Zdecydowany, aby uniknąć bólu, którego doświadczył, William koncentrował się na byciu obecnym i emocjonalnie dostępnym ojcem dla swoich dzieci, księcia George'a, księżniczki Charlotte i księcia Louisa. Jednak ciężar historii rodziny nadal ciąży. George w szczególności stoi w obliczu presji oczekiwań jako przyszły król, radząc sobie z wyzwaniami obowiązku królewskiego obok swoich rodzeństw w nowoczesnym królewskim środowisku, które podkreśla indywidualność i otwartość emocjonalną. Relacja Williama z Camillą była również obciążona napięciami. Doniesienia sugerują, że on i Kate wyrazili obawy dotyczące odpowiedniości Camilli jako królowej małżonki, obawiając się, że jej przeszłość mogłaby zaszkodzić reputacji monarchii. Te spory spowodowały napięcia z księciem Karolem, który bronił Camilli przed ich zastrzeżeniami. Wynikające napięcie podkreśla złożoność łączenia osobistych historii z wymaganiami służby publicznej, ujawniając wewnętrzne wyzwania związane z relacjami królewskimi. Publiczne śledzenie rodziny królewskiej nasiliło się w dwa tysiące dziewiętnastym roku, gdy William i Harry zostali skrytykowani za korzystanie z prywatnych odrzutowców do podróży osobistych, mimo ich ekologicznej retoryki. Chociaż obawy dotyczące bezpieczeństwa i chęć kompensacji emisji dwutlenku węgla były podawane jako wyjaśnienia, kontrowersje podkreśliły pos.